Witam wszystkich. Dzisiaj przedstawiam danie od Vifona z grzybami shiitake na styl wietnamski. Zapakowane w takie pudełeczko plastikowe. Powiedzmy mniej więcej, że to taka nowość. Chociaż jak ten film się ukaże, to raczej nowością to nie będzie. No ale po prostu wcześniej takich nie było. Były różne dania w kartonikach, w kubkach. Teraz mamy w takim plastiku. Z jednej strony to dobrze, bo nie musimy na przykład myć naczyń dodatkowo, ale gorzej na przykład przy transporcie, bo to jest dosyć sporych rozmiarów, a jakbyśmy chcieli wziąć więcej, no to raczej ja bym kilku sztuk takich raczej nie brał, ewentualnie wziął jedną, żeby mieć naczynie, a tam resztę sobie po prostu przesypał do torebki jakiejś. O ile rzeczywiście bym chciał wziąć kilka na dzień, w co wątpię. Jedno bezpośrednio do zjedzenia można sobie zabrać. Waga 120 gramów, kaloryczność to 175 kilokalorii na 100 gramów gotowego produktu. Nie mogę już podać dokładną ilość, jak całość ma. Tutaj do tego zrobienia potrzebujemy 400 ml wody, która właśnie się tutaj gotuje. Jest instrukcja obsługi, co tam dokładnie trzeba zrobić. Makaron jak się nam zrobi, to trzeba nadmiar wody zlać. Tu jest jakieś miejsce do zlania tego, no ale otworzymy, jak to wygląda w środku. Tu otwory do zlania wody. Ogólnie to widziałem takie zupki w Rosji były sprzedawane w takich opakowaniach. Tutaj powinien być sos, który należy dodać później. Warzywa, olej, no i makaron. Taki trochę inny niż w typowych zupkach z tej samej firmy. No i plastikowa wanienka, powiedziałbym to. Oznaczenie PP.
Oczywiście można makaronu nie kruszyć, ale łyżką lepiej się taki je. Chociaż można też widelcem. No, znacznie więcej jest chyba niż w takich typowych zupkach tej zieleninki. No to już później. Tak to się prezentuje. Później zaleję to wodą. Przykryć na 3 minuty. Zlać wodę i będziemy te rzeczy dodawać. Ponad 3 minuty minęły. Makaron odsączony. Bardzo fajna sprawa z tym odsączaniem. Nic nam przez to nie wypadnie. Pomimo, że makaron pokruszony. Tu oczywiście oprócz tych samych grzybów shiitake, jak się okazało w spisie mamy też grzyby typu mun. No ogólnie tych samych grzybów to jest tylko 2%, 2,1%, więc niezbyt dużo. Można sobie poczytać cały skład. Oczywiście jak zwykle bywa w tego typu daniach, trochę chemicznych dodatków jest. No przecież musi być dobry smak, więc muszą one być. Więc dodajemy jeszcze ten sos. Sos, w którym są jeszcze te grzyby shiitake. Czyli te w wersji suszonej to były tylko te grzyby typu mun. Tego sosiku tu niezbyt dużo jest. Większość tej torebki to zajmują te grzyby. No i ten olej, czy tam oliwa. Nie jest raczej to konieczne, ale skoro już dali, no to jest.
Mam nadzieję, że tutaj nic doprawiać nie trzeba. Wszystko będzie dodane tak, jak powinno być. Czyli w zasadzie cały ten smak powinien być w tym sosie. Więc trzeba go porządnie rozmieszać tym makaronem. No ogólnie nie wygląda to na jakieś zbyt mocno duże danie. To jest 120 gramów. Myślę, że jednak coś tutaj będzie. Coś pokroju takich zupek koreańskich. Tamtego makaronu jest znacznie więcej. A też mniej więcej tyle ma. No tyle, że tam nie ma jakiegoś sosu. Przeważnie. Wszystko suche. Więc tutaj pewnie sporą część stanowiły właśnie te grzyby shiitake w sosie, więc dużo ważyły. Makaron zdecydowanie wizualnie różni się od tego z typowych zupek z tej samej firmy, no jak i z innych. Tamte są takie okrągłe, te są bardziej takie podłużne. Chyba starczy tego mieszania. Jak to teraz smakuje? No sam makaron jest trochę taki jakby lepszy od tych typowych, co jest w zupkach. No grzyby nawet całkiem tu sporo ich jest. Łącznie z tymi drugimi, co tu na końcu widać. Bardzo dobre grzybki. Danie raczej jest bardzo łagodne. Zdecydowanie nie jest pikantne. Powiedziałbym, że takie lekko słodkawe nawet. Czyli to raczej słodycz taka w tym sosie była. Nie jest może to złe, ale raczej rewelacyjne to też to nie jest. Ot taka po prostu lepsza wersja zupki. Jak do zupki nalejemy mniej wody, to też powstanie tego typu danie. No tyle, że tu mamy normalne grzyby, których całkiem sporo tutaj jest. Grzyby, które są dosyć dobre. I podobno mają tam jakieś właściwości lecznicze, czy coś w tym rodzaju. Warzywek też tam trochę jest. Zieleninka jakaś jest. Na pewno nie jest to złe, ale raczej rewelacją bym tego nie nazwał. W fajnym opakowaniu. Jeszcze jakby tutaj łyżkę dodawali albo widelec, to by było jeszcze lepiej. No ale ogólnie nie jest jeszcze tak źle.
Zdecydowanie muszę sobie to zaraz doprawić trochę. Bardziej pikantniejsze się zrobi wtedy. Nie jest oczywiście mdłe, bardziej takie słodko-grzybowy smak. O ile ktoś grzyby lubi, makaron też w sumie nie jest zły. Polecam dla kogoś, kto takiego coś nie jadł. Jeszcze jest inna wersja, będzie nieco później. Na pierwszy raz wolałem tą z grzybami. Ale raczej takim czymś się najeść nie da. Bo tu główny składnik to oczywiście makaron. A to co takiego? Grzybek. No powiedziałbym, że danie takie średnie, ale złe oczywiście też nie jest. Zawsze to jakaś taka odmiana od jakichś innych dań czy zupek tego typu. Także cena i gdzie ja sobie to kupiłem, jak zwykle będzie pod spodem w opisie. I to tyle na dzisiaj.
Koniecznie zostaw komentarz pod filmem. Daj łapkę w górę, jeśli film się spodobał. Zasubskrybuj ten kanał, jeśli jeszcze tego nie robisz. Kliknij w dzwoneczek, aby nie ominął Ciebie żaden film. No i do następnego filmu.